Kurwa, masakra normalnie.
To jest czwarta edycja naszego turnieju, turniej tatusiów Akademii Piłkarskiej trzynastka plus goście. Tak jak co roku, od czterech lat spotykamy się tutaj w hali Świdnickiego Osiru na Zawiszowie, żeby rozegrać fajne zawody, zintegrować się, zintegrować nie dość nasza, naszą akademię, to jeszcze świdnickie społeczeństwo. I, no i cóż, i gramy po raz czwarty. Oczywiście w większości uczestnikami naszego turnieju są rodzice i tatusiowie z poszczególnych roczników. I tak rocznik dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem i siedem. Także przedstawicieli tych roczników jest sporo. Blisko osiemdziesiątka rodziców, tatusiów gra z nami i bardzo się z tego faktu cieszymy. To są rodzice, którzy na co dzień Pracują w zakładach pracy, mają swoje firmy, także tego czasu na sport mają bardzo mało. Tylko nieliczni, nieliczni z nich występują w klubach, grają w jakichś turniejach halowych, także, także wielki szacun dla tych rodziców, którzy mimo tego, że nie grają, uczestniczą dzisiaj w naszych zawodach.
Baton energetyczny. Ale wystarczyło, wystarczyło tylko nogę dołożyć, nie?
Dziś znajdujemy się na turnieju trzynastki w Świdnicy, gdzie odbywa się turniej tatusiów pod okiem organizatora, prezesa Jarka Lato. Odbywa się również zbiórka charytatywna na rzecz chorego Franio. Franio jest chłopcem piętnastomiesięcznym, który potrzebuje pomocy wszystkich nas, ponieważ jest jednym z dziewięciu chorych w Polsce dzieci na S M A, bardzo rzadką chorobę typu pierwszego, typu niemowlęcego, genetyczną, która polega na tym, że jego mięśnie słabną z dnia na dzień. A więc słuchajcie, jest mało czasu. Franio do drugiego roku życia musi dostać lek. Bardzo ważne jest to, aby każdy z nas choć drobną cegiełkę zostawił na fundacji Się Pomaga Franio i tam możemy znaleźć Frania i wpłacić choć drobną kwotę. Franiu na pewno będzie nam wszystkim wdzięczny i kiedyś swoim uśmiechem podaruje to, co my mamy na co dzień od naszych dzieci. Bardzo dziękuję i proszę o wsparcie wszystkich.
Jest super zabawa. Kibicujemy komu?
Tatusiowi.
To znaczy?
Ricardo Petardo.
Tak, i wszystkim innym, e, którzy biorą udział co roku. Jest świetna zabawa, mega emocje, jesteśmy fanami, będziemy co roku kibicować.
Jest to nasza druga edycja. W tym roku jakby zostaliśmy wytypowani, za co dziękujemy Jarkowi. I tak naprawdę zmusza to też do przyjścia nasze dzieci, które wspólnie z nami jakby bawią się, tak? Bo jest to po prostu forma zabawy dla nas, dla starszych osób, można powiedzieć, chociaż na dzień dzisiejszy nie czuję się starszą osobą, ale fajnie spotkać się, pograć i zachęcić młodzież do tego, żeby się ruszała. Tym bardziej, że już jesteśmy w takich czasach, gdzie młodzież bardzo dużo czasu spędza przed, niestety, telewizorem, tabletem, telefonem. Miejmy nadzieję, że takie formy rozrywki to zmienią.
Po raz pierwszy na turnieju, jest super, zachęcam wszystkich do grania, do ruszenia się przed komputera, do treningów jakichś takich, żeby brzuszek zrzucić też, tatusiów, mamusie też oczywiście, wszystkich zachęcam.
Po raz pierwszy na turnieju, witam. Bardzo fajna atmosfera, jakaś możliwość rozrywki, możliwość sprawdzenia siebie. Polecam wszystkim niezdecydowanym, żeby przyszli zobaczyć, przyszli może nawet zagrać dla własnego samopoczucia lepszego.
Nasza strategia okazała się jak zwykle bardzo skuteczna.
Na turnieju tatusiów już jestem czwarty raz. Zapraszam wszystkich do wspólnej zabawy. Bawię się tutaj fantastycznie. Kibicuję młodszym, starszym. Także trzymam kciuki za wszystkich, którzy tutaj się spotkali i mają okazję być z nami. Także życzę udanej zabawy i do zobaczenia za rok.
My jako zarząd, jako przedstawiciele Akademii Piłkarskiej trzynastka bardzo dziękujemy wszystkim uczestnikom, a także tym uczestnikom, którzy są, zasiadają na, w hali Świdnickiego Osiru, za to, że przyszli tutaj, spełni, spędzili niedzielne popołudnie, przedpołudnie i popołudnie z nami. Mamy nadzieję, że się bardzo dobrze bawili z nami i już nie możemy się doczekać piątej edycji turnieju.
Do you really think there is someone inside? Everything's going to be all right. All right. You're going to get better.